Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj chciałem porozmawiać o tych nieszczęsnych zanętach i o tym ograniczeniu, które zostało wprowadzone. A w zasadzie długo się wahałem, czy nagrywać jakikolwiek vlog na ten temat, ale stwierdziłem, że swoje trzy grosze do tego dorzucę. Pojawiła się jakiś czas temu taka informacja, że w okręgu poznańskim na wodach użytkowanych przez Wody Polskie zostanie wprowadzony zakaz używania zanęty. Jest to zakaz, który obowiązywać będzie od 15 czerwca do 15 września. Nie będzie można w ogóle nęcić i co ciekawe, ani zanętą sypką, ani nawet ziarnami, a w pozostałych miesiącach będzie można używać tylko kilogram tej zanęty, więc no robi się grubo. Jest to ograniczenie, które wprowadziły Wody Polskie i jako uzasadnienie podaję, bo gdzieś tam też się dokopałem, już teraz nie pamiętam gdzie, do takiego troszeczkę szerszego uzasadnienia, no skąd się to w ogóle wzięło. Ktoś tam mądry przeliczył, że jeżeli tam 10 wędkarzy będzie wędkować na danym zbiorniku przez 100 dni w roku i będzie sypać tyle i tyle zanęty, no to tyle tam jakieś potężne liczby padły tego fosforu i azotu do wody wprowadzi. I generalnie pewnie coś w tym jest. Zastanawiam się tylko, jak to ktoś przeliczył, bo cyfry robią wrażenie, tylko że trzeba wziąć pod uwagę, że to nie jest jednorazowe wpuszczenie takiego tonażu do wody, tylko rozłożone w czasie. To po pierwsze. Po drugie, nie wiem, na jakiej podstawie były robione te wyliczenia. Nie wiem, jak ktoś wyliczył skład zanęty, ile tak naprawdę tych związków z tych zanęt się do tej wody przedostaje i tak dalej, więc to jest taka dla mnie trochę sprawa dyskusyjna i tak trochę brzmi populistycznie. No niemniej jednak takie uzasadnienie się pojawiło. No jest to chyba sposób Wód Polskich na ratowanie naszych wód, jeżeli chodzi o zanieczyszczenia tych wód. Pamiętacie sprawę Odry nie tak dawno. Przy tej sprawie też pojawiło się wiele naprawdę informacji w internecie, tak naprawdę ile tych naszych wód jest zanieczyszczona. No i jak widać, Wody Polskie wymyśliły sobie, że to ratowanie zaczną od wędkarzy, o zgrozo. Ja bym był jeszcze za tym, żeby nie pomijać niektórych grup społecznych, no bo jeżeli wędkarze tak bardzo szkodzą, to byłbym też za tym, żeby wprowadzić zakaz sikania do wody dla wszystkich kąpiących się w lato turystów. No bo ilu jest ludzi na niektórych plażach, wszyscy dobrze wiemy. Niech każdy puści jeden większy sik, to się robi w wodzie oja. No brzmi to trochę paradoksalnie i tak trochę brzmi dla mnie paradoksalnie również zakaz stosowania tych zanęt i że w ogóle ratowanie naszych wód zaczyna się od takich spraw. Wszyscy dobrze wiemy, no jak wygląda sprawa tych zanieczyszczenia tych wód, ile tak naprawdę tej chemii i skąd ta chemia dostaje się do wody. Są to przede wszystkim różnego rodzaju zakłady produkcyjne. No mamy do czynienia ze zrzutami, to nawet ze zrzutami legalnymi. Takim zrzutem legalnym jest niedawna sprawa, nie wiem czy się orientujecie, tutaj w Toruniu. Jeden z Toruńskich, wszystkim dobrze znany, pobudował te swoje geotermie tam czy co tam, ciągnie tą wodę i jak się okazuje dostał niedawno od Wód Polskich pozwolenie na legalny zrzut tej całej solanki do Wisły. Ta woda, z tego co tam wiem, ja się dokładnie na tym nie znam, ale z tego co czytałem, to co tam wyciągną, powinno zostać, coś tam się z tym robi i to z powrotem powinno zostać wpuszczone tam, skąd zostało zabrane, a tutaj się to w świetle prawa, z oficjalnym pozwoleniem po prostu wywala wszystko do rzeki Wisły. Więc zestawiając temat wpuszczania tej solanki i temat wędkarzy, no jest to po prostu śmieszne. No ja rozumiem, bo faktycznie czasami jest to problem, bo no jeżeli mamy do czynienia z małą wodą i z przeogromną presją wędkarzy, no czasami faktycznie wędkarze, wędkarze wyczynowi, wędkarze karpiowi potrafią dużo do tej wody wpuścić, nawet i tacy spławikowcy, którzy sobie wędkują niedzielnie, jak to się mówi, więc no, na niektórych łowiskach faktycznie te ograniczenia już wcześniej zostały wprowadzane, mówię o takich łowiskach komercyjnych. No też jeżeli chodzi o ziarna, to też, no bo tam karpią później to pęcznieje, rozrywa im żołądki, więc generalnie gdzieś tam, tak no myśląc, to ma to troszeczkę sensu. Tyle, że no zakaz całkowity albo kilogram zanęty, to uważam, że jest to po prostu gruba przesada. Tym bardziej, że zostało to jakoś przestraszliwie uogólnione, no bo mamy przecież różnego rodzaju zbiorniki. Mamy małe zbiorniczki, mamy małe bajorka, mamy duże jeziora, mamy rzeki, mamy wody płynące, gdzie przecież to zupełnie inaczej wszystko wygląda, więc jakby stosowanie jednej zasady tak radykalnej wobec wszystkich wód, no jest po prostu śmieszne. I trochę to jest zastanawiające, tak ze strony Wód Polskich, no z jednej strony obiecują nam wędkarskie Eldorado, mówi się i obiecuje się nam wszystko, o co wędkarze proszą od wielu lat. Jedna karta na cały kraj, 250 zł, no czyli niewielka opłata, brak karty wędkarskiej, będziemy mogli łowić gdzie tylko chcemy, ryb ma być tyle, a z drugiej strony wprowadza się tak radykalne ograniczenie, które no myślę, no we mnie może tam bezpośrednio jakoś to mocno nie uderza, bo ja zanęt sypkich używam mało, no ziarnami trochę nęcę, więc jakby no nie wyobrażam sobie łowienia na Wiśle na przykład, kiedy nie będę mógł zanęcić sobie ziarnem. No ale właśnie, no jest całe wędkarstwo wyczynowe, jest całe wędkarstwo federowe, gdzie też się sporo nęci czasami, jest całe wędkarstwo karpiowe, więc jakby bardzo duże grupy wędkarzy tak naprawdę no zostaną bez możliwości sensownego wędkowania. I o ile rozumiem, że no może to być jakiś problem, to uważam, że krzywdzące dla wędkarzy jest to, że wielką akcję naprawiania naszych wód zaczyna się właśnie od nas, gdzie myślę, jakby no szkodliwość z naszej strony jest naprawdę znikoma w porównaniu tym bardziej do innych tematów, tak jak już mówiłem, no na przykład tych zrzutów, gdzie wiele tych zrzutów jest po prostu legalnych.
Wody Polskie wydają pozwolenia na wpuszczanie takich badziewi do wody, że to się w głowie nie mieści. Nie mówiąc już o zrzutach nielegalnych, które są niekontrolowane, bo chyba każda, nawet mała woda, bajorko, przecież ludzie prywatnie gdzieś tam z domów jakieś ścieki spuszczają. To jest kompletnie poza jakąkolwiek kontrolą. No więc tak jak mówię, ja uważam, że krzywdzące jest, że uderza się w nas wędkarzy, a sprawy dużo poważniejsze po prostu jakby nie istniały. Zaczynamy dochodzić w tym wszystkim do lekkich paranoi. Słuchajcie, ostatnio oglądałem, co mnie niezwykle zaniepokoiło, bo później rozmawiałem gdzieś nad wodą z jednym kolegą na ten temat. Oglądałem film Lucia. On tam pływał na jakimś zbiorniku, ja dokładnie nie wiem, co to jest za zbiornik, nie orientuję się, ale usłyszałem w tym filmie, że oni tam mają zakaz stosowania echosondy. What the fuck? Ja się pytam, o co w tym chodzi? Zakaz stosowania echosondy, że ja w ogóle nie rozumiem, nie wiem, jak ktoś to w ogóle uzasadnił. Porównuję te dwa tematy, bo one są troszeczkę dla mnie, no, to jest chyba ten sam kaliber nonsensu. No i gdzieś tam ze spotkanym kolegą trochę rozmawialiśmy na ten temat i podobno ten temat gdzieś tam już jest rzucony, więc istnieje ryzyko, że takie zakazy zaczną się u nas pojawiać. Więc ja się pytam, w którą stronę my w ogóle zmierzamy. I tak naprawdę o co tym Wodom Polskim chodzi? O to, żeby stworzyć nam warunki do wędkowania, czy o to, żeby nas nad tą wodą upierdzielić tak naprawdę? Ja się troszeczkę zaczynam obawiać, w którą stronę to zmierza, bo zaraz się okaże, że przestępstwem będzie to, że w ogóle mamy przynętę z haczykiem. Zakaże nam się chyba używania haczyków. Nie wiem, czy w ogóle w przyszłości będzie można na ryby zabierać wędkę, jak tak dalej pójdzie. I to jest kolejny przykład na to, że w tej całej wojnie, która się ostatnio toczy, Wody Polskie, PZW, no wielkie dylematy wśród wędkarzy, co tak naprawdę lepsze. Ja nie jestem wielkim obrońcą PZW, broń Boże, mam wiele zastrzeżeń. No tym bardziej nie jestem żadnym obrońcą Wód Polskich. No niektórzy gdzieś tam w komentarzach tak to odczytują, że ja czy bronię jednych, czy bronię drugich. To tak do końca nie jest, bo ja tak naprawdę w tym wszystkim czuję się między młotem a kowadłem. Dojdzie tutaj do sytuacji, w której niestety w naszym kraju, i to nawet przy każdych wyborach mamy do czynienia, że trzeba będzie wybierać mniejsze zło. A tak jak mówiłem w jednym z ostatnich vlogów, ten wybór, no niby to od nas nie zależy, ale się okazuje, że to będzie od nas zależało, bo no ta cała sprawa się troszeczkę upolityczniła i tak naprawdę od tego, czy będą Wody Polskie, czy Polski Związek Wędkarski, <clears throat> to będzie zależeć od najbliższych wyborów. Która partia wygra, no to jeżeli wygra ta obecnie rządząca, to będziemy mieli Wody Polskie, a jeżeli wygra opozycja, no to będziemy mieli Polski Związek Wędkarski. I naprawdę dla nas, dla wędkarzy to jest bardzo trudna sytuacja, tak naprawdę, bo ja nie wiem, co jest lepsze. No z jednej strony to PZW jest jakie jest, ale mimo wszystko no, w wielu miejscach coś tam nad tymi wodami się dzieje. I jedno jest pewne, że jeżeli jakaś grupa wędkarzy lokalnie zaczyna się angażować, to coś tam jest w stanie jeszcze dla tych wędkarzy ugrać. A jak będziemy mieli Wody Polskie, to kompletnie na nic na pewno nie będziemy mieli wpływu i obawiam się, że do takich kuriozalnych przepisów No, do takiej paranoi będzie dochodzić coraz częściej. To tyle ode mnie na dzisiaj, tak tylko chciałem podzielić się z wami moimi przemyśleniami, gdzieś tam ruszyć temat. Może nie każdy się w tych tematach orientuje, nie czyta, <clears throat> chociaż ja też do końca wszystkiego nie wiem. Nie wiem na przykład, jakie są tendencje wśród polityków, co oni tak naprawdę nam obiecują, bo u mnie w domu nie funkcjonuje coś takiego jak telewizor, więc ja w ogóle nie oglądam tych wszystkich TVN-ów, TVPiSów i tych wszystkich innych badziewi kompletnie i to już od bardzo dawna, więc no jakby też nie wiem, jakie są przekazy w mediach tych polityków, którzy, czy w ogóle ktoś wędkarzom coś obiecuje, nie wiem do końca, jak to wygląda i nawet wam <laughs> powiem szczerze, że nie chcę wiedzieć. I tyle na dzisiaj. Słuchajcie, pamiętajcie oczywiście łapa w górę, subskrypcja. Jak zwykle czekam na wasze komentarze, one są dla mnie zawsze bardzo ważne, bo bardzo fajnie pokazuje to, no, jakie są wśród was wędkarzy tendencje, opinie i tak dalej. Ja nie na wszystkie komentarze odpisuję, przyznaję się z ręką na sercu, ale wszystkie zawsze czytam. I tym optymistycznym akcentem kończymy. No cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że nad wodą, na pewno jeszcze w niejednym vlogu, no bo czas się robi taki, że okazji i czasu na to, żeby porozmawiać sobie na różne tematy, będzie na pewno sporo. Pozdrawiam, do zobaczenia. Widzimy się niebawem.